Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o tym sobie, że Bitcoin wybija A T H i powiem Wam, w co zainwestowałem około dziesięć tysięcy dolarów. Przejdziemy sobie oczywiście do memecoinów, bo to najbardziej grzeje. Standardowo, jeżeli odcinek się Wam spodobał, zostawcie łapkę w górę. Na dwieście łapek myślę, że przygotujemy coś fajnego. Znajdę jakiś ciekawy temat, który Was na pewno zainteresuje i będzie to taki mój specjal. Zostawcie komentarz, cały czas walczę z tym, żeby usuwać te komentarze tych botów. Jest to bardzo ciężkie, także uważajcie, bo to cały czas się pojawia. No i w opisie macie wszystkie moje socjale, takie jak Twitter, Telegram oraz link do mojej strony. No ale dobra, przechodząc do Bitcoina. Bitcoin właśnie wybił, kiedy to nagrywam, dzisiaj dziewięćdziesiąt cztery tysiące trzysta osiemdziesiąt cztery dolary, czyli mamy A T H na Bitcoinie i wszyscy się tutaj radujemy. Jest to bardzo pozytywny news i ja ostatnio, w ostatnim odcinku pisałem na temat Ethera, co się stanie, gdy Ether dobije dziesięć tysięcy dolarów. Zrobiłem i odcinek i właśnie tutaj napisałem tweeta i zrobił on bardzo duże kontrowersje, że serio masa ludzi nie wierzy w Ethera po dziesięć tysięcy dolarów. Ja nie wiem, co, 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 czemu macie takie podejście. No ale szczerze, żeby Ether zrobił dziesięć tysięcy dolarów, wiem, że teraz sentyment jest mega słaby, ale to naprawdę nie jest nic nadzwyczajnego i uważam, że jest to bardzo możliwe, także no oczywiście zobaczymy, co z tego będzie, ale no tak jak, tak jak mówię, myślę, że Ether bez problemu dobije te dziesięć tysięcy dolarów w hossie i to jest, to jest moje zdanie. Jeżeli ktoś nie oglądał poprzedniego odcinka, to do niego zapraszam. No a przechodząc tutaj do memów, no to na starcie oczywiście Kata. Cat to jest mój jeden z większych memów, które, które mam w portfolio. Nieraz o tym mówiłem na swoim kanale. Tak wygląda obecnie wykres, coś tam się podziało, tu były fajne wzrosty. No ja Kata mniej więcej łapałem tu na samym wyjściu. No i chyba pamiętam, że gdzieś tutaj z trójką z przodu, czy przed trójką z przodu. No jestem już na plusie, ale trzymam, trzymam go dalej. Uważam, że listing na Binance na spocie prędzej czy później będzie, bo w tym momencie jest on tylko na mm, dźwigni. Dodatkowo jest już na KuCoinie z tych większych giełd, także spoko, ale nie ma go na przykład na Bybicie. To jest dość duży memecoin. I przechodząc do nowego memecoina, którego dzisiaj zakupiłem, również napisałem o tym na Twitterze, no to mamy tutaj Happy Cata. Jest to nowy memecoin, który dość ciekawie wygląda. Tak wygląda obecnie wykres. No szkoda, że już to troszeczkę zrobiło. Troszeczkę, no jakiś X to już tutaj oczywiście zrobiło. Ja to kupiłem mniej więcej po tej cenie przy market capie sto dziesięć milionów dolarów. I ja na Twitterze właśnie o tym napisałem, że Cat od pierwszego wejścia trzysta procent zrobił. To oczywiście mówię o tym Cacie, którego przed chwilą pokazywałem. A Happy, czyli Happy Cat, no to mam tutaj nowego buga. Jest to projekt, który ma ponad milion użytkowników w grze na Telegramie. Poleciał duży airdrop dla posiadaczy telefonu Solana. Twórca Solany również o nich pisał. Analizę mema, no wiecie, ciężko zrobić tutaj jakąś profesjonalną analizę i tak dalej. No ale wygląda to ciekawie.
Tutaj macie, od czego się wziął cały, cały trend, cały mem. Wiem, że właściciele mają e, tutaj wykupione prawa autorskie do tego, odkupili po prostu, twórcy mema odkupili prawa autorskie do tego filmiku, także to jest coś ciekawego. No i zobaczymy, jak to się będzie oczywiście ro, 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 roznosić. Moim zdaniem ma to potencjał, obecnie jest cena taka, sto milionów market cap, no to taki Simon's Cat ma trzysta pięćdziesiąt milionów i ja uważam, że on jest niedowartościowany, a Happy Cat ma znacznie mniej, więc no nawet jakby zrobił te trzysta milionów, no to już mamy fajne, fajne wejście iks dwa. Jak chodzi o następne memy, no to N P C, pewnie dobrze wiecie, że mocno jestem tutaj załadowany. No, osiągnęli listing na KuCoinie, także G G dla nas, dla nas wszystkich, dobrze zagraliśmy. No i możemy zobaczyć, że ta cena bardzo ładnie poszybowała. Mi się udało kawałek sprzedać po chyba sześć pięć, sześć i pół centa i odkupiłem po pięć pięć, czyli pięć i pół centa, czyli no niedużo, niedużo na tym zarobiłem, po prostu chciałem więcej N P C, bo też nie robiłem tego całym kapitałem. Chyba z piętnaście tysięcy tokenów, jakoś tak, no to to jest siedemset pięćdziesiąt dolarów, no ale zawsze więcej N P C. Ja w tym momencie N P C trzymam, weszli na KuCoina, uważam, że kolejne listingi są przed nami, w tym momencie przegonili właśnie Cata, Simon's Cata. Wcześniej było na odwrót, że Simon's Cat miał większą kapitalizację, teraz N P C ma większą kapitalizację. Uważam, że te memy będą sobie tak szły i, i po prostu długoterminowo je jeszcze trzymam. Nie zrealizowałem ani tu, ani tu jakiegoś porządnego zysku na zasadzie, no po prostu nic nie sprzedałem, trzymam wszystko. Z kolejnych memecoinów, no to na pewno Keyboard Cat, jest to Keycard na Base. Tutaj muszę się przyznać, że zrobiłem mały fuck up, bo tutaj mniej więcej przed tymi wzrostami gdzieś było zero jeden, sprzedałem trochę tych tokenów, bo po prostu uznałem, że się nic nie dzieje i to potem dość ładnie poleciało, no ale trudno, nie, nie narzekam. Trzymam już tylko tutaj praktycznie Moonbaga, ale jest to z dwa, dwa lub trzy tysiące dolarów, także myślę, że też spoko. Mamy tutaj również kapitalizację znacznie mniejszą. Wiem, że na Base się coś znowu zaczęło dziać, także jest to spoko opcja, że po prostu jest to jedyna moja ekspozycja na Base'a. Jest tutaj memecoin, jest tutaj powiedzmy kod znowu. Trzy kody mam w portfelu, także tak to wygląda. W ogóle to jest, to jest mega śmieszne. Aleksander Dreyfus, C E O, Aleksander, nie wiem, czy to znajdę. Alex Dreyfus. Tak, Aleksander, Aleksander Dreyfus to jest C E O Chiliza, pewnie dobrze go kojarzycie. Dodał takiego ciekawego tweeta, że rozmawiał z C E O pewnej giełdy tieru pierwszego i gościu mówi do niego, że sto procent jego tokenów, sto procent jego spotkań dotyczy zwierząt i, i tego typu rzeczy i że wydaje mu się, że prowadzi zoo. I coś w tym jest, no bo jak wejdziemy sobie na CoinGecko, na kryptowaluty, które rosną, które robią coś ten, no to możemy zobaczyć, że głównie to są memy i to jeszcze są zwierzęta, tak? Mamy Goata, mamy Dogecoina, no tutaj mamy oczywiście wzrosty innych kryptowalut, ale zaraz mamy Bonka, Pepe, e, Bretta, Floki, to są, to są wszystko zwierzęta i widzimy, że ten trend jest dość mocny.
Shiba Inu. W ogóle Atom w końcu zaczął rosnąć, jestem tutaj pod wrażeniem do, do tego, że Atom rośnie. Ja tam Atoma nie posiadam. W sensie nie posiadam, no nie wiem, tam z tysiąc dolarów jeszcze mi pewnie zostało, ale będę chciał się tego pozbywać. Nie ukrywam, że ten ekosystem mocno śpi, chociaż pisałem ostatnio na Twitterze, że widzę tutaj jakąś szansę, widzę tutaj jakiś potencjał. No Juno zrobiło bardzo ładny procent z ekosystemu Kosmos. Dajcie znać w ogóle w komentarzu, czy wy posiadacie coś z Kosmosu. No możemy zobaczyć, że z siedmiu centów na pięćdziesiąt centów i dalej ta kapitalizacja nie jest jakaś super, no ale czy coś się dzieje na kosmosie w tym momencie? No ja uważam, że nie. I jestem tak trochę, trochę zniesmaczony tym, jak to wygląda. Tutaj jeszcze taka moja mała autopromocja, że jeżeli chcecie zacząć z kryptowalutami, jeżeli nie wiecie, o czym ja mówię i chcecie wyjść na wyższy poziom, zapraszam Was na moją stronę alex żyj lepiej kropka p l. Tutaj możecie zakupić mojego e-booka, który przedstawi Wam kryptowaluty od zera. Możecie wybrać pakiet premium, gdzie będzie grupa wsparcia oraz webinary, oraz pakiet V I P, gdzie możecie się umówić ze mną na konsultacje, zobaczyć portfolio na pięćset tysięcy do-, e, pięćset tysięcy złotych, które po prostu dla Was przygotuję. No obecnie jest to preorder, dodatkowo w komentarzu daję tylko dla Was specjalny kod rabatowy dla pierwszych dziesięciu osób. E, no preorder kończy się w następny poniedziałek, ceny będą wyższe i to tyle, to taka moja mała reklama. I tu możemy jeszcze przejść do ostatniego mema, który obecnie trzymam w portfelu, jest to Kizuna. No, pewnie też dobrze Wam znana, jest to dość duży, duży projekt, popularny, w sensie no, kapitalizacja dziesięć milionów, więc ta kapitalizacja nie jest duża, ale każdy o niej słyszał. No i jest to memecoin pod Tao i pod trend A I, jak pewnie wiecie. Tao w tym momencie trochę, trochę się nie trzyma, te czterysta osiemdziesiąt dolarów widzimy, że tutaj dość sobie spada. Dzisiaj Nvidia ma wydać informację na temat swojego raportu. No i prawdopodobnie jest szansa, że ten trend A I coś, coś odpali. Zobaczymy, oczywiście wszystko zależy od raportu. No ja na pewno trzymam baga w Tao, trzymam baga w Kizunie i, i myślę, że coś tutaj jeszcze zarobimy. No i jeszcze z takich coinów, które mam i myślę, że to też może być ciekawe, no to jest to A K T, A C T A I Proper C. Szczerze kupiłem to mega na ślepo na Binance. No i uważam, że ma to jakiś potencjał. To jest ten coin, który się zlistował również z P N U T, z tym, z tym memem. P N U T poszedł bardzo mocno, A C T mocno spadło. No i zobaczymy, czy mam tutaj dość dużego baga, jest to trend pod A I, także może, może to odpali. Nie wiem, czy to jest do końca memecoin, jak to, jak to postrzegać, ale no ja to, ja to tak powiedzmy trzymam sobie i zobaczymy, co z tego będzie. Jest to bardzo pod takie japońskie, e, ceksy, japoński, japoński trend A I. Ciekawe, ciekawe, co z tego będzie. I na zakończenie mam jeszcze do Was tutaj małą reklamę. Pepe Unchained jest to memecoin, który nie ukrywam, że mi zapłacił. Po prostu wysłali mi tokeny. E, można kupić obecnie ich, ich tokeny, ich memy.
Na ich stronie nie polecam, w sensie duże, duże ryzyko, ale może jak tutaj te wszystkie memy wystrzelą, no to również Pepe Unchained, który będzie miało listing za dwadzieścia dwa dni, więc trochę, trochę, trochę jeszcze. Może to również zrobi jakiś, jakiś plus. No ja, ja dostałem o nich tokeny za darmo, także mówię Wam o tym, że to jest typowa reklama. I to tyle w tym odcinku. Dziękuję. Łapka w górę, komentarz, subskrypcja i do następnego odcinka. Pozdro!